Krystian i Julian mają po 8 lat i są wychowankami Domu Dziecka w Jeleniej Górze. Ich wielką pasją jest piłka nożna. Tu właśnie jej poświęcają każdą wolną chwilę.
Od zawsze chcemy być piłkarzami.
A jaki piłkarz jest waszym ulubionym?
Ja, Lewandowski, Messi i Hazard. Messi i Lewandowski.
Od ponad roku w realizacji marzeń chłopców, a także ich koleżanek i kolegów z domów dziecka w Jeleniej Górze i okolicach wspiera Moja Fundacja, która organizuje treningi, wyjazdy oraz mecze.
Dzieci mają coś, na czym im zależy, dostają to i mogą przyjść tutaj i swoje serce i swoje nerwy też, które w tym sercu i w głowie są, oddać na boisku, a niekoniecznie coś robiąc negatywnego w domu, czy też poza nim.
Grają młodzi i starsi, dziewczyny i chłopcy.
Zacząłem się interesować tym od 9 roku życia, bardzo mnie to wzięło i lubię po prostu grać w to. To jest dla mnie przyjemność.
Każdy może się ze sobą spotkać, trochę porozmawiać. Na boisku można wyładować wszystkie swoje emocje. Ogólnie wszyscy sobie razem pomagamy.
Rozładowuję się tutaj i no, na pewno zyskuję umiejętności nowe. Dużo.
Dawaj Oli, dawaj, dawaj, dawaj! Od kiedy właśnie zaczęliśmy trenować, czyli półtora roku już, efekt jest w domu dziecka, czyli dzieci w niej przestały rozrabiać, wzięły się za naukę, zaczęły się angażować, porządek zaczęły utrzymywać.
Fundację wspierają wolontariusze.
Przeszczęśliwi są, zadowoleni, banan na buzi. Pani, kiedy gdzieś jedziemy? No, także warto pomagać.
Przede wszystkim to, co dostaję za informacje od dyrektorów z domów dziecka, od ich wychowawców i od samych dzieci, to widać bardzo mocno, jak możemy wychowywać dzieci poprzez sport, poprzez realizowanie ich pasji.
Teraz i ty możesz pomóc rozwijać pasję młodych adeptów futbolu, a wszystko za sprawą akcji Sportowa Adopcja.
Można to zrobić w bardzo prosty sposób, odwiedzając naszą stronę internetową, czyli www.mojafundacja.org.pl i tam jest taka zakładka jak wsparcie nas. Można ustawić takie cykliczne wsparcie co miesiąc symboliczną kwotą. Mierzymy się bardzo często z dużymi kosztami prowadzenia tego typu drużyn, dlatego że to jest 6 różnych placówek, z których dzieci z domu dziecka dowozimy na treningi 2 razy w tygodniu.
Efektem piłkarskich przygotowań był wyjazd na Mistrzostwa Polski Domów Dziecka i choć tym razem wygrać się nie udało, to sportową złość młodzi piłkarze przekuli w obietnicę.
Za rok jedziecie po mistrzostwo?
Tak.